Now our future is gone. Monsters we created are all around. We have to survive now. Sunshine is gone. What's left of the world live under the ground. But through the cold and fear, we see the dawn. We'll fight like
Dzień dobry, ja jestem Pan Kawia i witam serdecznie w kolejnym epizodzie Don't Starve Panowanie Gigantów. Stała się rzecz straszna, bardzo, bardzo ogólnie straszna. Popsułam <laughs> tego save'a. No i mam tutaj taką dosyć mało ciekawą sytuację. Zimno mi się robi. Wracam do domciu. Więc tak, popsułam save'a i <laughs> nie mam ruin. Raz, dwa, trzy, cztery. Dobra. Dobra. Trochę paliwa się przyda. A, już sobie poszliście. Okej. Więc tak. Jeśli chodzi o <laughs> ruiny, popsułam je. Stało się to dosyć nieoczekiwanie, ponieważ jakby to powiedzieć, wyszłam z gry podczas ładowania świata. Podczas gdy on się generował. I w tym momencie mam coś w rodzaju takich bezużytecznych wormholi. No. Więc tak troszeczkę strasznie, strasznie jest. I postanowiłam, że będziemy przenosić się z tego powodu do innego świata.
Pozbieram rzeczy i zbudujemy portal po prostu do innego świata. Widzicie, jest dzień 61 i to jest początek wiosny. No, podczas ogólnie tego błędu zmieniła mi się pora roku. No, więc ogólnie jakbym, nie wiem, po prostu czas, prawda, przyspieszała komendą czy coś takiego, to bym miała lato, prawda? Tego 60 dnia. Powinnam mieć lato, a ogólnie jest wiosna, czyli ogólnie cofnęło mi ostro czas. Ja w tym momencie nie mogę wejść do ruin po prostu. I myślę, że tak, do kolejnego świata ja sobie wezmę świńskie dupki, Abrelle i Walking Cane'a. No więcej raczej nie potrzebuję. To mogę ogólnie schować do lodówki. Ja się tutaj przygotowywałam na czyszczenie ruinek, a kurde, no wyszło jak wyszło. Ale czemu jest niebezpiecznie, żeby spać? Hej, Halko. Dobra, napalmy deską. Ech, i czemu tak mi psycha siada? Aha. Okej. Dobra, możemy coś zjeść. I myślę, że to jest dobry czas, żeby ogólnie tutaj tą różdżkę zrobić. Tylko kurczę, no jak to się robiło? No było w narzędziach? Muszę przyznać, że ogólnie dawno tego nie robiłam, brasznie. A jak wyszłam z ruin, to ogólnie wszystkie te. Nie miałam odblokowanych w ogóle rzeczy. No. I na przykład tak, jak budowałam tą maszynę, prawda? To ogólnie, no. Wszystkie ogólnie fabrykanty mam zablokowane. Rhinometer, dobra. Evening Rod, dobra. Jedna zębatka, cztery te. Cztery dusze. Tak. Zębatki. Okej, akurat.
Dobra. No to się bawimy. Ale tutaj to ogólnie pokazuje wejście do tego, do portalu. Dobra. No to tak. Dobra, widzimy się, kiedy ogólnie, no, znajdę pierwszą rzecz. A tutaj troszeczkę pochodzę. Dobra. Tutaj czuję, że ogólnie coś będzie. Dobra, mamy okrągłą rzecz. Dobra, do Chesterunia od razu. Ech, i myślę, że tutaj przenocuję, chociaż jestem bliziutko bazy, to bym skoczyła tylko coś zeżreć sobie. Dobra, masz Chesterunio. On mi tutaj będzie łapał sygnał tego portalu po prostu. No. Okej. Zjedzmy coś. Co ja mogę zostawić? Bulwy w sumie. Jedną zbroję. Dobra. No to ja już będę lecieć powolutku. Szukać kolejnej rzeczy. Kurde, żarło mogłam wziąć. Okej, dobra. To bierzemy te dwie szyny i lecimy. Okej, ale długie noce? Masakra. Okej, jednak zawróciłam się na bagna koło domu, bo tutaj <clears throat> w tym miejscu jest ten dziwny przedmiot, jak to się nazywa? Crankting. No, to jeszcze tylko brakuje nam boksa i potato. Czemu ja tutaj jeszcze nie byłam?
O, elo mermów. Mermo, mermo. Okej, bo same miejsce do teleportowania się mam tutaj. No, o tego glomera zostawiłam. <laughs> Okej. Mam nadzieję, że żyje gnojek, że go te nietoperski <laughs> nie załatwiły. Okej, to ja muszę na pewno stąd iść i muszę lecieć po kolejną rzecz. Dobra, na ścieżce sobie stańmy. Tutaj weźmy nasze radio na patyku. A tutaj mówi, że ma ogólnie sygnał. Pewnie tutaj odbiera portal jak zawsze. Dobra. Dobra, to lecimy po ziemniaczą rzecz. Dobra, mamy sygnałek. <clears throat> Jestem koło świńskiej wioski. Dobra, dobra, dobra. O yes. O yes, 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 yes. Dobra. Mamy cię. O bogowie. Za dużo rzeczy. Dobra, to jedną linę olać. I zostało nam tylko do znalezienia pudełeczko w sumie. No. Hehehe, jestem na pustyni. Dobra. Okej. Okej, okej. Psiaków nam nie trzeba tutaj. Tak się zastanawiam, gdzie jest ogólnie to pudełeczko. O, jest sygnał. O, jas, jas.
Tak patrzę na mapkę, gdzie to może być. Tutaj w lesie czy coś. Ech, no to tuptamy. Tak. <clears throat> Dobra. To mogę zostawić, bo to już takie nadpsute. Okej, dobra. Tak się jeszcze zastanawiam, co ja bym chciała wziąć w sumie. Że Czapajewa? No nie. I chwilunia, gdzie ja muszę teraz iść? Gdzie jest to dziadostwo? Boże, aż tutaj. O bogowie. Kurde, daleko. Ale już wszystko mam, że tak powiem. Zupełnie nie tu. Się jeszcze tak zastanawiam, czego ja potrzebuję ogólnie z bazy. A plecaka chyba całego nie mogę tam wsadzić. Chociaż zobaczę. <laughs> Może da się. Może da się. Dobra. Mój Czapajew. Kurde, i po 60 dniach przenosimy się do nowego świata, bo <laughs> popsułam Don't Starve'a. Masakra. Tam ścieżka idzie? Kurde, jak najbardziej. A koło chaty jestem, no. Moje bawoliny. Dobra. Zlecę najpierw na chatę. Tylko tak, co ja bym chciała zabrać? No w sumie to nie jestem pewna. <laughs> Okej. Dobra, ja to ponaprawiam, żeby mieć ogólnie <clears throat> jak najświeższe. I dobra. Będę lecieć już. Na pewno świńskie dupki na hambacika.
Chyba 3 rzeczy mogę zabrać, albo 4. <clears throat> Dobra, zobaczymy. Pewną laskę prędkości i parę innych fantów. Jaj. Dawno czegoś takiego nie robiłam, no ale w sumie no dobra, no jak mam popsuty świat, to ogólnie no nie będę tutaj dyskutować. Właśnie tutaj taki ten, no zbugowały mi się kamienioki. Nie powinny być takie malućkie. Ej, dobra. Dobra, to widzimy się ogólnie koło tej, koło maszyny do teleportowania się. Dobra, no to składamy badziewie. Czy ty, Chester, coś miałeś? Chociaż wydaje mi się, że <laughs> chyba będę mogła wszystko wziąć. Okej. Dobra, let's go. <laughs> Dobrze, i tym oto akcentem będę kończyć dzisiejszy odcinek. Jak widzicie ogólnie tak miałam tam 61 dzień. Tutaj mi pokazuje, że byłam tam 7 dni. No, trzeba było ogólnie uciekać z tamtego świata. Dobra, dziękuję, mówiła do Was Pan Kawia i widzimy się już na nowym świecie w kolejnym epizodzie.
Everywhere I go, I'm always on my own. Can anyone just catch me before I drown? Can anybody make me feel like I'm not a stranger tonight?